Pięć chlebów i dwie rybki. Był raz sobie chłopiec mały, co pięć chlebków zabrał białych i dwie rybki także schował, gdy do drogi się szykował. Ale dokąd się wybierał? On chciał słuchać Zbawiciela. Całe tłumy także chciały, a więc za nim podążały. Bardzo długo szli, daleko, aż za górą i za rzeką, a Pan Jezus przodem kroczył, by ze ścieżki nikt nie zboczył. Szły mamusie, tatusiowie, babcie, ciocie i wujkowie, były dzieci i dzidziusie, młodzi chłopcy i dziadziusie. Wszyscy szli za Zbawicielem, który uczył bardzo wiele. Przy nim szybko czas im mijał. Już godzina późna była, już słoneczko się chowało, w brzuszkach wszystkim zaburczało. Zjadłbym coś, pomyślał chłopiec. Oj, jak głód potrafi dopiec! W tłumie wielka jest potrzeba, jak tu dać każdemu chleba? Jezus pyta uczniów bliskich: skąd weźmiemy chleb dla wszystkich? Oj, zmartwieni są uczniowie i czekają, co mistrz powie. Wtem przypomniał chłopiec sobie, że ma przecież rybki obie i jęczmiennych chlebków pięć. Oj, chłopczyku, zaraz pędź, gdy się grono uczniów głowi, ty daj wszystko Jezusowi. Jezus wziął bochenki chleba, wzniósł swe oczy w stronę nieba i rzekł uczniom: tu są kosze, a tu chleb jest. Bardzo proszę, bierzcie kosze, rozdawajcie, głodne brzuszki napełniajcie. Nie wiem, czy w to uwierzycie, ale tego dnia Zbawiciel, nim zupełnie zaszło słońce, sam nakarmił te tysiące. W brzuszkach już im nie burczało, nawet jeszcze pozostało koszy mnóstwo z okruchami. Dziw to był, zobaczcie sami. Kto mi dzisiaj przyzna rację, że wystarczą na kolację rybki dwie i chlebków pięć, gdy tłum wielki jeść ma chęć? Bóg uczynił cud prawdziwy. Mały chłopiec był szczęśliwy. Gdy Pan Jezus czyni cuda, niemożliwe też się uda.